Siema, z tej strony varsuz i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj pogramy sobie w Slime Rancher. Wiem, że jest środa i powinien być Apex, ale cóż ja mam wam powiedzieć? No cóż, yy, przepraszam, teraz takie lekkie chyba skrzypnięcie było, ale dobra, bo poprawiałem mikrofon. Będzie kolejny odcinek ze Slime Ranchera. O, właśnie tutaj jest stary. Yy, tak, kolejny odcinek ze Slime Ranchera, ponieważ otóż chciałbym trochę jakby przyspieszyć swój progres. Yy, o Jezus. Yy, Chciałbym trochę przyspieszyć swój progres, ponieważ wydaje mi się, że będzie jak na serię po prostu odcinkową szło to wszystko za wolno. I właśnie nie chcę, żeby tak szło wolno wszystko. Yy, więc postanowiłem, że tak, że zrobimy, zrobię coś w ten sposób. Niech tylko zjedzą sobie, żeby było szybciej. Yy, tak. Postanowiłem, że zrobię coś w tego, tego, właśnie w ten sposób, żeby przyspieszyć trochę progres w serii, bo wiecie, tam trochę moim zdaniem to za wolno leci. I no i bym chciał po prostu, wiecie, yy, ukończyć tą serię szybciej. I tak, yy, jest teraz środa, będziecie mieli właśnie ten odcineczek. Yy, w piątek właśnie jeszcze tak jakby trochę mini maraton się zrobi, że w piątek jeszcze wam wrzucę. I wrzucę wam jeszcze odcineczek w, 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 no właśnie, w piątek i w weekend będę chciał zrobić streamka, na którym sobie pogramy też. I teraz tak, co ja bym chciał zrobić? W tym odcinku jest taka sytuacja, że będę chciał zrobić coś, a dobra, tu jeszcze nie mam tego odblokowane, bo oglądałem ogólnie speedruny zrobienia Slime Ranchera i wiem mniej więcej, co byśmy chcieli zrobić w tym odcinku, także y, chciałbym znaleźć gdzieś cubery, czyli te owoce tam, co jedzą fosfor slimy, i bo zaraz wam coś pokażę. Przejdę sobie w jedno miejsce i pokażę wam właśnie, co bym chciał w tym odcinku zrobić. Otóż jest taka sytuacja, że jest jedno miejsce, do którego chciałbym się dostać i wam pokazać po prostu, co, co jest tam do takiego do odkrycia. Otóż patrzcie, tutaj jest takie zejście na dół i tu, tu jest właśnie grota, w którym jest taki gordo fosfor. I to będzie cel naszego odcinka dzisiejszego, żeby go po prostu tam na-, nakarmić i no i wiecie tam ogólnie, żeby usprawnić sytuację z nim.
Bo jak go nakarmimy, będę trochę do przodu. Tutaj mamy kolejne miejsce do odblokowania przez kluczyk. I też widziałem właśnie, bo to jest z tego co mi wiadomo zawsze tak samo, ten slime jeden zawsze będzie wyrzucał yy, jakby... Dobra, stąd spadamy szybko. Zawsze będzie wyrzucał ten sam slime, ten Gordo, zawsze tę samą rzecz, więc ten oto slime wyrzuci nam kluczyk, który będzie nam później potrzebny do przedostania się do innej części mapy, ponieważ już w tej części, gdzie są te zielone i tak dalej, tam dalej na razie nie będę podróżował, bo bym musiał sobie poulepszać niektóre rzeczy, ponieważ jak wiadomo w poprzednim odcinku tam właśnie zginąłem, bo było tam strasznie mocno i ciężko było przeżyć. I tak, ja bym chciał sobie to zrobić. I teraz tak. Spadamy sobie z powrotem do faremki i pokażę wam... O nie, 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 bo one to zjedzą. Dobra. Yy, pokażę wam dosyć szybki sposób, jak sobie wyfarmić to. Ponieważ wiem, że no niektórzy mogą to, ten sposób znać, ale wiem, że też niektórzy nie. I teraz tak, mm, marchewki urosły, więc sobie na szybko zgarnę. I teraz tak. To sobie zaraz jakby y, rozwalę to. I teraz tak, y, tak, to sobie wciągnij tutaj. I do autofeedera wrzucimy kolejne marchewki. I teraz tak. To. Demolish plot. Teraz stówkę, jesteśmy na minusie, ale dobra. Chodzi o kolejny garden. I wbijamy sobie pogo fruty. I teraz rośnie nam tutaj takie drzewko właśnie. I to jest dla nas plusikiem, bo jak wiadomo urośnie drzewko, to yy, będziemy tam no, mogli sobie ogarnąć właśnie te owocki. No i tak, teraz szybko to sprzedam. Może nie jest to jakiś gruby hajs, ale dobra. Chcę zobaczyć, ile jest mi potrzebne na yy, tank booster. Tank booster trzysta pięćdziesiąt, więc kupuję i teraz będę mógł trzysta rzeczy nosić, a nie dwa, znaczy trzysta, Jezus, trzydzieści rzeczy nosić, a nie dwadzieścia w jednym slocie. I teraz tak, yy, teraz właśnie, bo jest też możliwość spania i właśnie sobie prześpimy yy, dwa dni dokładnie. Ok. I teraz jest tutaj, yy, to nam się, to jest nie, nieważne. I teraz tak, spadamy tutaj. I one tutaj się zajadają z boku, bo ich nakarmiło. Więc też będziemy z hajsiwem znowu na plusie. I teraz tak, mamy dwadzieścia dziewięć tych pogofrutów. Tutaj jeszcze niech one się najedzą i będzie kolejne pieniądze będą z właśnie tych slajmików tutaj. Już może zacznę zgarniać tego trochę.
O. Tak się nie da, dobra. E, cyk. I teraz tak, kolejne sobie zbiorę. Wiadomo, tamten slajmik nam nie ucieknie. Gordo. Dobra, wrzucę szybko na jeszcze dwa. I niech zgarnie więcej nam maszynka, a my to polecimy szybko sprzedać. Y, cena właśnie wzrosła jest. No może tam nie jakieś duże ilości, bo z tego co widzę kamienne wzrosły o cztery, a y, boomowe o dwa. Ale dobra. Wciągniemy sobie jeszcze więcej. Y, otóż sprzedamy. O, tutaj widzę kolejny owocek, który może się przydać. I teraz tak, szybko lecę to... O właśnie, chyba jednego jakiegoś gdzieś zgubiłem tutaj. Jak to? Jednego jakby było mniej? A może wcześniej w sumie wci-, mogłem wciągnąć. Dobra, szybko spadam to sprzedać jeszcze, póki cena jest mi na plusiku. Teraz tak, mam również pieniądze na grotę teoretycznie, ale jeszcze jej nie kupię. Zgarnę sobie tylko trochę wody jeszcze. O właśnie. Wy tutaj mi jeszcze te plorciki właśnie, bo zapomniałem o tych slime'ach tutaj. Także cyk. I sprzedam jeszcze te plorty i będziemy dużo, dużo na plusie pieniędzy. I teraz tak, pogofruty. Zaraz polecimy sobie nakarmić tego gordo. Na razie jeszcze groty nie będę kupował, bo mi na razie jeszcze jest niepotrzebne. Ja bym chciał tak, yy, większe to, to i więcej życia bym chciał. A C Pulse Wave, yy, emitter. Nie, chyba to na... Nie, chyba to na razie mi nie będzie tak bardzo potrzebne. Także y, tutaj też kurczaki się porozmnażały. Także luz y, też można by było w sumie trochę ich wziąć. Ale dobra, niech na razie się rozmnażają, a my lecimy sobie szybko ogarnąć właśnie slajmika. Tutaj. Y, Gordo fosforowego. Cyk. I sto pięćdziesiąt energii. Patrzcie, jeszcze szybciej biegnę. Wy... Znaczy nie zużywa to aż tyle energii przy bieganiu, więc też szybciej mogę się poruszać. Nie będziemy aż tak dużo czasu na poruszanie się właśnie tracić. Dobra, go tutaj jak najszybciej się da. Cyk. I tutaj zeskakujemy. Mam nadzieję, że te trzydzieści mi starczy. A jak nie, no to trochę przypał, ale dobra. Bo już trochę mi się tam nie chce wracać z powrotem. Wiadomo, nie starczyło. Jeszcze chyba tak właśnie trochę by się przydało. Nie mogę tu jakoś inaczej wrócić. Ech. O, w sumie to mogę. Dobra, cyk, i jest szybciej. Dobra, spadamy jeszcze.
Yy, cyk, cyk, cyk. Tu nic nie ma potrzebnego mi. Nie słyszałem też, żeby jaki... Nie widziałem przynajmniej, żeby jakiś tam jeszcze wyleciał, to sobie mogę zgarnąć. Widzę, że tutaj mam pięć, miałem pięć energii, też nie mogłem biec, tak średnio. Dobra. Yy, ogólnie tak. W celem dzisiejszego odcinka będzie właśnie rozbicie tego Gordo, co będę chciał jak najszybciej załatwić. I celem jakby yy, dalszym odcinka piątkowego będzie yy, zrobienie sobie jakby, no znaczy tego, faremki kolejnego slajma jakiegoś, kolejnego rodzaju slajma jakiegoś. Jest, kolejne rzeczy są do odblokowania. Dobra, cyk. Najgorsze jest to, że niecałe będę mógł wziąć, a oni tego nic nie zjedzą. Oni są tu głodni i źli, a tu nie ma czym ich, czym ich podkarmić. Właśnie, bo jeszcze te są tu rzodkiewki, ja o nich zapomniałem. Teraz trochę one się już zużyły, niektóre. Ale dobra, nakarmię tam czym mogę. I rzucę im tam jeszcze trochę kurczaków. Bo nie śpieszy mi się aż tak bardzo właśnie z tym, tym. Aha, czemu ty tego nie rzucasz? O, active właśnie. Czemu ty ich nie karmisz tym? Nie rozumiem. Dobra. Coś to nie działa, ale dobra, trochę kurczaków mu tam dam. Im tam dam. Dobra, może nie jest to jakieś ich ulubione, ale dobra. O, i widzicie, tym to od razu się zażerają. I to też im chyba wyrzucę normalnie. Tak, normalnie. Też tam trochę będę pieniędzy. Sobie pofarmimy przy okazji pieniądze właśnie w tym odcinku. Dobra, niech to tam się ogarnie. Teraz tak, przydałoby się jeszcze inne kurczaki zgarnąć, co też można by było w tym odcinku zrobić, ale jak mówię, celem tego odcinka będzie właśnie rozbicie tego fosforowego i odblokujemy sobie następną miejscówkę, ją postaram się trochę zwiedzić, a w następnym odcinku właśnie yy, z tej miejscówki, o Jezus, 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 plort, plort, szybko, plort, plort, plort. Yy, dobra, cyk, mamy gold plorta, też może się strasznie przydać. Cyk. Już widzę, że się tak nie jaram zbytnio tym, ale trochę jestem, yy, jakby nie chcę tak tego zaprzepaścić słabo.
Dobra. Cyk, dokarmimy go do końca. Dokończając, yy, celem tego odcinka będzie odblokowanie tamtej miejscówki. I teraz tak, niech oni sobie jeszcze to zjedzą. I teraz tak, odblokowanie tamtej miejscówki, zeksplorowaniem jej, a w następnym odcinku jej tam... Yy, no nie zeksplorowanie, Jezu, co ja chciałem powiedzieć. Um, nie zeksplorowanie, tylko zrobienie sobie z tamtej miejscówki slime'ów, bo z tego co wiem, tam są miodowe i wybuchowe też, więc wydaje mi się, że miodowe mógłbym sobie zrobić i z czymś zmieszać, nie wiem jeszcze na razie z czym, ale z czymś tam zmieszać bym sobie mógł. Dobra, tu sobie podlecę znowu. Dobra, cyk. I teraz tak, lecę na faremkę sprzedać sobie te plorty, które mam, nakarmić tam swoje, ogólnie sprzedać jeszcze plorty od moich i możliwe, że tam sobie poulepszam jeszcze samego siebie yy, z tymi upgrade'ami i załatwię sobie grotę prawdopodobnie, bo pewnie znowu dużo hajsów leci. Jest gold plorcik, to chyba jakieś trzy stówy będę znowu do przodu. Cyk, cyk, cyk. Tutaj one też mają tego dużo, jeszcze tam im rzucę trochę kurczaków. Bo wiem, że one tam chętnie zjedzą. One to tutaj widzę, że już nieźle na żarty są, już nawet nie jedzą aż tak dużo tego. Tu sobie wciągnę tego. Z czterdzieści będzie? Chyba nie, chyba nie są aż, nie były aż tak głodne. Dobra, do siedmiu trzeba zjechać. Idealnie. Teraz następne. Do siedmiu. Dobra, jednego za dużo. Dobra, to niech zaciągnie go tutaj. I sprzedajemy tak po kolei. Te są po trzydzieści osiem, więc jest spoko. Te są po dwadzieścia trzy, znowu wzrosła cena nieźle. Aż o trzysta pięćdziesiąt sześć jest ten złoty, więc luz. I bumplorty są po trzydzieści sześć, więc sprzedajemy i jest tutaj cztery tysiące, tak jest. Jeszcze sobie tutaj dobijemy do pełna te cztery tysiące. Bo jeszcze tutaj trochę tych plorcików jest. Cyk. Właśnie, zobaczymy jeszcze te wodne, jak one sobie tutaj radzą. Też mają pieniążki. Ale tak fajnie brrr, robią. <laughs> Dobra, też od nich zgarniemy plorty. Wiecie, bo tak jakby też robiąc te streamy i tak dalej z tej gry teraz będę chciał trochę przyspieszyć, ponieważ mam plan dosyć na kolejną serię, jaką mógłbym zrobić, ale na razie nie będę mówił jaką. I jakby robiąc następną serię bym chciał, wiecie, tam już zacząć tak jakby Yy, no tak, wiecie. Trochę tak jakby nową widownię może coś tam ogarnąć, ale na razie chcę po prostu ukończyć tą serię, bo a z tego co Apexa na razie nie ma tam tych właśnie y, rzeczy, które byśmy chcieli, które, żeby były w Apexie, to wiecie. Dobra, odblokuję sobie grotę. Chase i wbijam go do groty teraz i tak. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc na slajmy. Teraz tak, tu jest przejście, ale to jest pewnie jakieś dodatkowe przejście do laboratorium. A tutaj jest przejście do teleportów prawdopodobnie. Jeśli się nie mylę, tak, tu jest jeden teleport, ale to nie jest miejscówka, którą ja bym chciał dzisiaj odwiedzić, bo stamtąd już mi się cofać nie będzie chciało. A mi chodzi o to, żeby dojść do nowej miejscówki, do której jeszcze dostępu na razie nie mam. Tam, o tutaj jest, y, to nie wiem, to jest chyba do laboratorium miejscówka albo coś, nie wiem. Jakieś chyba budynki, ale dobra. W tym odcinku teraz właśnie chcę zeksplorować miejscówkę, gdzie wiem, że są miodowe. I tam y, jest jeszcze miodowy właśnie Gordo gdzieś dalej, którego też będę chciał rozbić, ale to już w dalszych odcinkach, a może nawet na streamie się uda. Dobra, te pogofruty sobie wezmę i wezmę sobie steplorty, bo mogą się przydać, może się jakiś trafić tam, wiecie. Slajmik. Jeszcze będę musiał gdzieś zebrać sobie y, lepsze kurczaki niż te, które posiadam obecnie, ponieważ moje kurczaki ja mam tylko zwykłe, aby się przydały jakieś tam kamienne te stony heny albo coś w tym stylu. Dobra, wezmę to trochę tam zcheatuję, nie będę tam przeskakiwał na dół, tylko tędy przejdę. I dojdę sobie tam, bo tu na dole wyskakują te złe i tak to mogę sobie je minąć na luzie. Dobra, stony heny. Teraz tak, y, luk, wolę tego F jeden nie klikać właśnie, ale tak. Ym, to jest resources i chyba tutaj są stony heny, tak. To są tabi, to, to mi się tak średnio może przydać, ale ciebie sobie jak najbardziej, koleżko, wezmę. Stone heny mi się nie przydadzą, ale otóż odblokowujemy następne miejsce. Tak jest. Uch, um, tak, tu jest na razie normalnie. Y, kamienne kurczaki to nie jest coś, co ja bardzo bym chciał. Ja bym chciał te briar kurczaki, te briar heny. Teraz tak, gdzie tu jest przejście dalej? Tu coś jest.
Dobra, to to tak średnio. Tu są jakieś kwiatki. I tam jest Tabi. Gordo. Hmm, hmm, hmm. O, piłka! Można by było sobie ją wziąć do domu, ale nie chce mi się jej taszczyć przez tyle drogi. Tak. Tu rośnie coś, co może nam się w przyszłości przydać, więc warto zapamiętać. Teraz tak. Tu kurde, nie pamiętam właśnie, gdzie były te miodowe dalej, ale dobra. Tak. Mm, tego Tabi na razie nie będę go rozbijał, wydaje mi się, na streamie bardziej bym go rozbił, bo wtedy mam jakby więcej czasu na bieganie za kurczakami. Ale tutaj mogłem sobie przelecieć, bo tutaj mogą być... Nie, to są zwykłe kurczaki. Nie ma tych briar. Dobra, to ja go zostawiam, ale przelecę się tutaj. Tutaj jest skrzyneczka i ja sobie ją bym chciał rozbić. Tu jest stone i zwykły kurczak, to nie, to mnie nie satysfakcjonuje. Dobra, tu jest kolejna skrzyneczka, też sobie ją rozbiję i tu jest tabi, to też nie. Dobra. Cyk. Tu jest Chikado zwykły. Ja lecę dalej. Chyba tutaj nie mam odkrytej właśnie mapki z tego miejsca. Poczekajcie. Nie, mam odkrytą mapkę z tego miejsca tutaj. Tu dalej jeszcze jest tyle miejsca do odkrycia. Jezus Maria. Dobra, idziemy tutaj dalej. O nie, a bo tutaj jest miejsce jakieś dojścia do też naszego miejsca jakiegoś. I tutaj będzie wtedy szybsze przejście. To co ja odblokowałem konkretnie, jak tu nic nie ma? Może tam na skałach coś może być w sumie. Tu jest tylko tabi. Ta. Tutaj nic nie ma. Nigdzie. Kurde. Po co ja to odblokowałem? Myślałem, że tu będą właśnie te miodowe. No chyba, że gdzieś są, ale nie wiem gdzie. Kurde. Tam na górze nic raczej nie będzie. No się nawet wlecieć nie da, dobra. O, super, już się zrobił zły. Zdychaj. Dobra, tego też sobie tu zepsuję. Rozwalę bardziej. Tego też. Hmm. Kurde, no tu odblokowałem. I teraz tu się pojawia pytanko. Gdzie dalej? Może tu gdzieś po skałach będę mógł przejść gdzieś dalej. No, poczekajcie. Tu na razie nie widzę żadnego przejścia jakiegoś sensownego. Tam może coś być.
Tu są też stone i kurczaki. To nie. A tu jest przejście do wody po prostu. To, to nie wiem, powiem wam, czemu to odblokowałem, bo tu nic nie ma w sumie. Dobra, idź sobie. Za dużo ich się tu zrobiło. Dobra, to spadam stąd w takim razie. Kurde, to przepraszam, że wprowadziłem was w błąd w takim razie. Kurde, no, bo myślałem, że tutaj są te miodowe. A tutaj tak średnio widzę miodowe. Kurde, no. Chyba że tu gdzieś indziej jeszcze coś jest. Okej. Hmm. O, tu są! I tam dalej są. I tu też jest jakiś yy, chyba Gordo. No, tu jest jeszcze jeden Tabi Gordo. Dobra, i patrzcie, i tutaj to był źle zużyty klucz. Kurde, bo ja wcześniej myślałem, że tu nie ma przejścia i nie widziałem tego. Dobra, i patrzcie, teraz takim, w takim oto zwrocie akcji mogę pracować teraz. Dobra, tam dalej nie idę. Czyli widzicie, celem odcinka jakby następnego może być rozbicie właśnie tego Tabigordo, żeby przedostać się dalej, z, z czego spodziewam się, że chyba na tym będzie teleport, z tego co pamiętam. Aczkolwiek na speedrunach go nigdy nie rozwalali, no bo na speedrunach, y, te właśnie mięsne głównie nigdy nie dawały kluczyków. Ja bezsensowną miejscówkę odblokowałem. Jezus. Trochę, trochę bez sensu strasznie. Ale dobra. Może jeszcze gdzieś kluczyk dostanę. No bo gdzieś tutaj na tym poziomie, gdzie jestem teraz, gdzieś jeszcze klucz muszę dostać. Chyba że gdzieś da dostanę dalej z tamtych, y, gdzie są y, zielone. Także tak, mamy y, tam tele, mamy grotę odblokowaną. Więc teraz y, mogę sobie odblokować tutaj tą łąkę tutaj, czy co to tutaj jest, y, tą inną miejscówkę po prostu do hodowania slime'ów. Jednak na razie mam tylko jedno, więc nie wydaje mi się, żeby to był sens odblokowywać to. Dobra, bo nic z moich slime'ów tego nie je. Więc na razie... Y, hmm. Dobra, może tak zrobię. To to w sumie też by było dobre. Nie widziałem tej wcześniej opcji. Dobra, to sobie porośnie też. Teraz tak, tutaj mamy na kolejne te. Tego wrzucę tutaj. Tu widzę, że się chyba kolejny lustro, lustro zrobił albo coś. A zrobił nam się Elder, to też go tu wrzucę. Teraz tak, one nie zjedzą mi pogo, one nie zjedzą mi kubery.
Więc tak, tutaj bym sobie zrobił... Co ja bym chciał sobie zrobić? Silo. I teraz tak. Kupię i wrzucę sobie to tutaj. Tego tutaj chyba można bardzo dużo. Nie. Tego tak akurat nie, bo tu trzeba ulepszenie kupić. Y, za pięćset. Dobra, to go. Na razie tak powrzucam, bo nie chcę tego tak zbytnio marnować. Teraz tak, to pójdę sprzedać i zarobimy sobie więcej pieniędzy trochę. Bo sobie tam je ogarniemy. Więc idę spać. Y, I pieniądze sobie ogarnę już, e, poza odcinkiem i nagram wam następny na piątek. Więc, y, to by było na tyle. Trzymajcie się. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie zapomnijcie o łapkach i subach, y, dla lepszego rozwoju. Także dzięki i trzymajcie się, cześć.